Odsłona druga. Proponowanie pomocy.
O, co my tu mamy? Mamy mandarynki, banany, szynka, salami, ser, bułka, pomidory, owoce, sok.
O, to świetnie, ale gdzie są?
No, no tu.
Mm, To znaczy?
No tak. Y, to jak mogę pokazać?
Może by mi pan po prostu nałożył na talerz ym, ser, pomidory, szynkę, salami i bułkę.
Oczywiście. Y, to już wszystko, o co pan prosił? Co, co jeszcze mogę dla pana zrobić?
No jeszcze, jeszcze proszę o zaniesienie tego do stołu.
Oczywiście.
Pamiętaj, zawsze zapytaj, czy i jak można pomóc.
Po prawej stronie ma pan krzesło.
Dziękuję.
To wszystko?
O, jeszcze gdyby mógł mi pan powiedzieć, co gdzie jest na talerzu, y, metodą tarczy zegarowej.
Tarczy zegarowej.
No tak jak e, w amerykańskich filmach wojennych, e, no cel na dwunastej, samoloty wroga na dziesiątej.
Aha, dobrze, nie ma sprawy. Szynka na godzinie dwunastej, ser na godzinie trzeciej, bułka na godzinie szóstej, pomidory na godzinie dziewiątej i salami po środku.
O świetnie, to już wszystko wiem. To jeszcze proszę herbatę na dwunastą, ale poza talerzem.
Oczywiście.